Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich. A dzisiaj chcę powiedzieć o mobbingu. Czym jest mobbing z definicji prawa pracy? Jakie zachowania pracodawcy, ewentualnie członków zespołu pracowniczego względem osoby mobbingowanej można uznać za przejawy mobbingu? I tyle na dzisiaj właściwie. O możliwości odwoływania się powiem w następnym filmiku. Artykuł 94, paragraf 2 Kodeksu pracy mówi, że mobbing to jest uporczywe nękanie, mówię oczywiście w tym momencie własnymi słowami, mające na celu ośmieszenie ofiary mobbingu, powoduje u niej zaniżoną samoocenę, może to być krytyka jej pracy w gronie pracowników, ośmieszanie, drwiny, kpiny z życia prywatnego, czy w ogóle uwagi na temat prywatnego życia pracownika, co w tym momencie jest karygodne nie tylko z punktu widzenia prawa, ale także zwykłej moralności, przyzwoitości i kultury. A niestety kulturalnych inaczej pracodawców mamy jeszcze wielu w Polsce. Tak, to musi być oczywiście nękanie długotrwałe, uporczywe, aczkolwiek kiedy już się coś takiego zaczyna, należy reagować. Bez względu na wszystko, bo mober jest człowiekiem zaburzonym i on nigdy nie poprzestanie. I takim moberem może być pracodawca, szef, jakiś kierownik, może to być członek zespołu pracowniczego, który nęka osobę przez rozsiewanie plotek na przykład, albo pracodawca, który zleca, czy kierownik, czy menadżer, dyrektor, który zleca jakieś poniżające prace tej osobie. Osoba pracuje na stanowisku umysłowym, a on jej każe, powiedzmy, czyścić szalety. To używam <laughs> jaskrawego przykładu. Ale mogą być jeszcze inne przejawy także. Między innymi wykluczanie, gdzieś jest jakaś narada i jest grono pracowników, a osobę, która jest mobbingowana, wyklucza się z tych narad. Ja pracowałem w takim zespole kiedyś, w którym właśnie mieliśmy pewną panią i ona próbowała takie rzeczy robić. Skończyło się to moim odejściem, bo nie pozwoliłem sobie na poniżanie mojej godności między innymi, a ponieważ kierownik jej sprzyjał, i to właściwie prezes zarządu firmy, więc przymykał na to wszystko oko. Poza tym próbował skłócić zespół, bo skłóconym zespołem łatwiej zarządzać. I nie jest to jakiś efekt mojej traumy, ale pomimo tego, że pracodawcy, którym sygnalizuje się często mobbing, nie zwracają na to uwagi i mają w głębokim poważaniu, używając eufemizmu, to jednak wchodzą nowe prawa, o których niebawem powiem, niebawem napiszę. W mojej grupie nieznajomość prawa szkodzi.
Przeciwdziałanie mobbingowi będzie w następnym filmiku, a artykuły od przyszłego tygodnia już na mojej grupie. Jeszcze raz powtórzę, nieznajomość prawa szkodzi. Grupa jest na Facebooku. Serdecznie zapraszam. Zapraszam również na moje styczniowe szkolenie RODO Wiedza niezbędna. O zastosowaniu ustawy RODO w placówkach szkolnych, w placówkach oświatowych, to już w styczniu. Ja oczywiście będę to szkolenie prowadził, współpracując z Centrum Edukacyjno-Terapeutycznym MaxMind. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Życzę Wam ogólnie w tym okresie przedświątecznym jak najwięcej pozytywnej atmosfery, jak najwięcej pozytywów. Osobom mobbingowanym życzę wygranych procesów z moberami. Osobom, które jeszcze boją się przeciwstawić, aby znalazły sobie odwagę cywilną, poszukiwały nowej pracy i nie pozwoliły na pewne rzeczy. Co jeszcze? Dodam, że na przykład może osoba mobbingowana może także sporządzić, to Wam powiem na koniec, dziennik mobbingu. Zapisywać wszystko powolutku. Ma także prawo do prywatnego nasłuchu, o czym jeszcze będę mówił. Czyli może nagrywać niewłaściwe zachowania. To kiedyś się stało na przykład z firmą LG. Mówię o tym, bo sprawa już została nagłośniona, to już wszystko zostało udowodnione, nagrywano tych ludzi. Jeszcze wprowadzano im reporterów, którzy nagrywali zachowania osób decyzyjnych, poniżanie i tym podobne rzeczy. I w końcu sytuacja musiała się zmienić. Pozdrawiam Was serdecznie, miejcie dobry czas i nie dajcie się zjeść.